Wyobraź sobie, że idziesz przez miasto i widzisz żebraka, przed którym znajduje się kubek do wrzucania mu pieniędzy oraz karton z napisem „Jestem niewidomy”. Okazuje się jednak, że ludzie raczej niechętnie rzucają do kubka pieniądze. Następnie żebrak trochę modyfikuje swój napis na kartonie i dopisuje do niego cztery wyrazy. Jest wiosna, a ja. Cały napis brzmi teraz tak. Jest wiosna, a ja jestem niewidomy. Okazuje się, że wkrótce po dopisaniu tych czterech wyrazów osoby zaczęły się zatrzymywać, rozmawiać z bezdomnym, a kubek z pieniędzmi zaczął się szybciej zapełniać. Opisana sytuacja jest prawdziwa i miała miejsce w Central Parku w Nowym Jorku. Klarowność przekazu zależy od kontrastu. Ludzie zaczęli bardziej współczuć bezdomnemu z powodu jaskrawego skontrastowania ich rzeczywistości ze światem niewidomego żebraka. Często rozumiemy coś lepiej, gdy widzimy to w porównaniu z czymś innym, niż wtedy, gdy widzimy to w izolacji. Najistotniejsze pytanie, jakie można zadać, to w porównaniu z czym? Ten dość drastyczny przykład pokazuje nam istotę klarowności przekazu, a klarowność przekazu jest jednym z podstawowych elementów skutecznej sprzedaży. Pamiętaj, jesteśmy sprzedawcami zawsze, gdy staramy się wpływać na innych, by poświęcili swoje zasoby, czy to namacalne jak gotówka, czy nienamacalne jak wysiłek lub uwaga, na rzecz czegoś, co my mamy. Czy ci się to podoba, czy nie, dzisiaj wszyscy jesteśmy sprzedawcami. Podam kilka przykładów. Lekarz przekonuje pacjenta do stosowania danego leku. Prawnik przekonuje sędziego do wyroku. Trener dopinguje zawodników. Pracownik przekonuje szefa do podwyżki albo urlopu. Nawet na Facebooku zabiegamy o komentarze i polubienia, a własne dziecko przekonujemy do zjedzenia obiadu. Można wymieniać bez końca, bez względu na rodzaj pracy czy na dziedzinę naszego życia. Także ten żebrak na pewien sposób jest sprzedawcą, bo przekonuje przechodniów do swojej krzywdy i ciężkiego losu i rzucenia mu pieniędzy do kubka. Podstawowe wyobrażenia o sprzedawcy są takie: akwizytor, telefonista, sprzedawca na targu. Prawda jednak jest taka, każdy jest sprzedawcą, także ty i ja, i oprócz spania, jedzenia i toalety, prawie każda nasza czynność polega na nakłonieniu innych, by poświęcili jakieś swoje zasoby. Skoro wszyscy jesteśmy sprzedawcami, to warto wiedzieć też o pewnych podstawowych aspektach każdej sprzedaży. Jedną już poznałeś, jest to klarowność przekazu. Teraz przypomnij sobie, na pewno znasz tabliczki z napisem „Posprzątaj po swoim psie”, ustawiane na połaciach trawy, aby uniknąć oczywistego i śmierdzącego problemu. Oczywiście nie na każdego właściciela psa działa to skutecznie. Można jednak zwiększyć skuteczność tego przekazu. Popatrz.
Tu bawią się dzieci. Posprzątaj po swoim psie. Jak teraz ludzie będą reagować? Przypominając powód, dla którego obowiązuje ta reguła i starając się wywołać empatię u ludzi wyprowadzających psy, twórca znaku zwiększa prawdopodobieństwo posprzątania psiej kupy. Twórca jasno wskazuje cel, czemu ma służyć czysty trawnik. Cel niby jest oczywisty, ale jednak jego dosłowne przedstawienie oraz nadanie mu osobistego charakteru zwiększa skuteczność. Skuteczniej sprzedał ideę sprzątania po psach. Pamiętaj więc, zawsze podkreśl odbiorcy, czemu ma służyć dana sprawa. Według danych statystycznych 1 na 9 Amerykanów pracuje jako sprzedawca, czyli w samych Stanach ponad 15 milionów ludzi codziennie zarabia na życie, przekonując innych do jakiegoś zakupu. Według danych Eurostatu 13% z łącznej liczby ponad 200 milionów zatrudnionych w Unii Europejskiej bezpośrednio pracuje w sprzedaży. Jeśli jednak sięgnąć głębiej, to okazuje się, że wszyscy inni też zajmują się sprzedażą, choć nie bezpośrednio. Wszyscy jesteśmy sprzedawcami, choć często nie zdajemy sobie z tego sprawy. Zawsze, gdy staramy się przekonać do czegoś innych i chcemy wpłynąć na ich zachowanie, stajemy się sprzedawcami. A jeśli wszyscy coś sprzedajemy, czy możemy robić to lepiej?